Dobry wieczór, jeszcze tak na koniec dnia, dzisiaj na koniec weekendu. Informacja dla pacjentów Ośrodka Zdrowia w Działoszycach, w którym pracuję. Dzisiaj przez kilka godzin rozmawiałem z osobami z naszego rejonu, które przebywają na kwarantannie, na izolacji, zapytać, jak się czują, jak u nich wygląda sytuacja. Generalnie, słuchajcie, wygląda to tak, że no większość na szczęście osób, które przebywają w domu z dodatnimi wynikami pod kątem wirusa SARS-CoV-2, czują się względnie dobrze, przechodzą infekcję w sposób lekki. Jest niestety duże zamieszanie, jakieś niedogodności, które te osoby muszą przechodzić, nie wynikają z naszej winy. Tutaj jest duży problem z kontaktem z sanepidem. Przy tej ilości nowych zakażeń, zarażeń, niestety no, system już <laughs> powolutku nie jest w stanie tego wszystkiego jakoś ogarnąć. Dlatego jeżeli są jakieś niedogodności, to za to przepraszam, nie wynika to z naszej winy jako pracowników ośrodka, ale niestety jest taka sytuacja ogólna, jaka jest. Kilka głównych problemów, z którymi borykają się te osoby, to na pewno długi czas oczekiwania na przykład na testy, tak, no, kto może, to zalecam, żeby podjechał swoim środkiem transportu do punktu wymazowego i zrobił sobie badanie, natomiast no, kilka osób nie jest w stanie tego zrobić, więc no, tutaj zaznaczyliśmy opcję w skierowaniu na badania, żeby przyjechała karetka wymazowa do takich osób. Niestety czekają one już kilka dni i tutaj no niestety nie jesteśmy w stanie nic zrobić jako personel ośrodka. Też jest duże zamieszanie, jeżeli chodzi o system informatyczny, który to wszystko miał za zadanie porządkować. Wysyłaliśmy zgłoszenia, powiedzmy poniedziałek, we wtorek, o nowych zachorowaniach. Te osoby mają zalecone, żeby siedzieć w domu i się izolować. Natomiast jeszcze powiedzmy <laughs> w tym systemie nie widniejemy jako osoby na kwarantannie czy w izolacji. Także tutaj proszę o cierpliwość. Też już mamy pierwsze osoby, które przechorowały czy przeszły przez infekcję łagodnie, miały wyniki dodatnie, a Podjęliśmy decyzję, żeby wypuścić je z kwarantanny czy z izolacji. Natomiast nadal mają problemy, bo policja podjeżdża, kontroluje te osoby. Zgłoszenia wysłaliśmy w poniedziałek, wtorek, jeszcze to nie zostało odnotowane w systemie informatycznym, także tutaj są duże opóźnienia. Także też nie jest to nasza wina, staramy się jakoś tym osobom pomagać, jeżeli powiedzmy jeżeli patrol policji zatrzyma takie osoby i wylegitymuje i zobaczy, że widnieją jeszcze w systemie jako osoby na kwarantannie czy w izolacji, te osoby dzwonią na przykład do mnie, czy kontaktują się z nami i staramy się to wszystko wyjaśniać. Także no jest naprawdę duże zamieszanie. Jeżeli cokolwiek funkcjonuje nie tak, jakbyście tego oczekiwali, nie wynika to z naszej winy, tylko z ogólnej sytuacji, jaka jest w tej chwili, z sytuacji epidemiologicznej w naszym kraju. Także proszę o wyrozumiałość, o cierpliwość. Staramy się kontaktować z osobami chorymi, z osobami z dodatnimi wynikami codziennie. Też myślimy o pacjentach chorującymi na inne schorzenia, natomiast no tutaj też obsługa pacjentów zakażonych, przebywających w izolacji zajmuje nam dużo czasu i jeżeli są jakieś opóźnienia w innych sprawach, w sprawach innych pacjentów, którzy próbują się z nami skontaktować, no wynika to niestety z tego, co się dzieje w tej chwili w całym kraju. Proszę o rozsądek, proszę o poważne traktowanie wszelkich zaleceń, które widzicie na co dzień w telewizji. To ma naprawdę sens. My staramy się to jakoś zorganizować, być z Wami w kontakcie. Dlatego między innymi uruchomiliśmy drugą linię telefoniczną i chyba powolutku to zaczyna działać. Na pewno osoby w stanach nagłych, niecierpiących zwłoki mają tą pomoc udzielaną natychmiast, natomiast pozostałe osoby no, muszą niestety czekać z problemami takimi drugorzędnymi dla nas, wiadomo, no, każdy pacjent uważa, że on jest, jego problemy są najważniejsze, natomiast my musimy to jakoś rozgraniczać i staramy się tutaj odnaleźć też jako personel ośrodka w tej całej sytuacji. Dziękuję Państwu dzisiaj za uwagę. No, będziemy się starali na bieżąco jakoś informować o tym, co się dzieje. Wydaje mi się, że to jest dobra ścieżka do tego, żebyście też spojrzeli na nas inaczej jako na personel. Postarajmy się jakoś wytłumić emocje, odnaleźć tym wszystkim wspólnie. Wiadomo, no, zarówno dla Was, jak i dla nas nie jest to łatwa sytuacja, natomiast mam nadzieję, że z każdym kolejnym dniem będzie się to poprawiało.
Za wszelkie niedogodności jeszcze raz przepraszam. Natomiast jeszcze raz chciałem zaznaczyć, że nie jest to do końca naszą winą. No, każdy z Was widzi, co się dzieje na co dzień w mediach w naszym kraju, więc no, musimy jakoś przez to przejść razem. Pozdrawiam Państwa. Będę się starał w miarę regularnie dawać Wam takie raporty, co się dzieje w naszym rejonie, w naszym ośrodku i trzymajcie się naprawdę, uważajcie na siebie, stosujcie się do zaleceń. Kiedyś to wszystko minie, mam nadzieję, i wrócimy do prawidłowego funkcjonowania jako placówka ochrony zdrowia, jako wasz ośrodek i musimy jakoś przez to wszystko razem przejść. Dobranoc Państwu. Jutro widzimy się w ośrodku.